Jest piątek 13. Wybrałem się do lasu w okolicach Jarosławca, bo tu byliśmy po ryby. Patrzę, jak tu przejść, bo tu są pokrzywy. Samochód stoi tam na parkingu. Piotrek tam został, a ja zrobię krótki spacerek w poszukiwaniu kurek. Zobaczcie, jaki piękny tutaj las jest. Zobaczymy, czy będą jakiekolwiek grzyby. Liczę po cichu, że jakieś kureczki się trafią. Zobaczymy. Na razie las jest bardzo ładny, z mchem na poszyciu. Góreczki, więc jest szansa na jakieś grzybki. Wiadomo, jak to zwykle w pobliżu parkingu na początku to dużo śladów bytności ludzkiej, ale jak odejdę trochę dalej, to będzie szansa na znalezienie jakichś grzybków. Tu za dużo jagodzin. Las jest przepiękny, ptaki śpiewają. Tylko żeby grzybki jeszcze były. Tu już trochę bardzo zarośnięty ten las. Na początku był ładniejszy. Tu jest jakaś ścieżka. Ślady kopyt końskich. Także pewnie są tutaj jakieś stadniny. Jest jazda na koniach.
Dużo ścieżek dzikich zwierząt, bo to wszystko raczej są ścieżki dzikich zwierząt. Ptaszki pięknie śpiewają, tylko grzybków tu jeszcze nie ma. Ale kolejna miejscówka będzie sprawdzona. Przyglądam się również borówkom, ale na borówkach nic nie widać. Nawet jednego zielonego owoca. No taki las jakby był i byłyby kurki, to by było pięknie. A u nas mnóstwo kurek. Wysyp pełną parą. Kolejna dróżka, której wcześniej nie widziałem. Zobaczcie, jak tu jest fajnie. Chwilę pospaceruję i się znowu włączę. Spaceruję już jakiś czas i powiem wam, niestety ta ilość jagodzin w tym lesie jest tak duża, że grzyby by się tutaj raczej nie przebiły, tylko duże osobniki. Kureczek żadnych nie widać, no ale spacerek sobie zrobię. Zawsze chwila w lesie spędzona, to od razu człowiek inaczej funkcjonuje. Ja uwielbiam chodzić po lesie. Wiadomo, wolę chodzić jak są grzyby, ale i sam spacer jest świetny. O, tu zobaczcie, jakieś zwierzęta coś kopały.
Tu gdyby były jagody, to zobaczcie, jakie są połacia jagodzin. Ileż tego można tu nazbierać. Tam widzę jakieś górki. Może tam coś będzie. Trzeba próbować. Jak się nie próbuje, to na pewno się nic nie znajdzie. A tak to zawsze jest szansa na coś. Piękna, słoneczna pogoda. A ja dalej spaceruję. Niestety bez na razie żadnego efektu. Oprócz samego spacerku. Ale ta miejscówka, jak ktoś będzie tu w późniejszym okresie, wygląda bardzo ładnie. A zaraz wychodząc tą drogą, wyjdę na parking przed Jarosławcem, żebyście wiedzieli, gdzie to jest. Już wychodzę. To jest taki wielki parking przed samym Jarosławcem. I tu naprawdę jest piękny las. Fakt, na razie brak grzybów, ale nie zmienia to faktu, że las jest piękny.
Tam jest zejście nad morze. Morze już przebija przez, o, widzicie? Tam jest morze. A tu jest ten wielki parking. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się i do następnego razu. Zobaczymy, czy to będzie ostatni film, czy przedostatni z Pomorza. Ale już się nie mogę doczekać filmów ze Starachowic.